Dziewczyna Marta Ziębiec, dwadzieścia lat.
Mamy potwierdzenie, że rzeczywiście rodziła?
Tak, lekarz z karetki potwierdził, znaleźliśmy ją dosłownie chwilę po tym, jak urodziła.
Co z nią?
No nieciekawie, podczas porodu doszło do komplikacji, straciła dużo krwi, jest teraz operowana.
Nie wiemy, dlaczego w ogóle rodziła w swoim mieszkaniu i czy ktoś jej pomagał.
Jak poszukiwania dziecka?
Wiesz co, no bez rewelacji pies stracił trop niedaleko bloku. Szukamy świadków, sprawdzamy monitoringi.
A sąsiedzi?
No, słyszeli krzyki, ale zastosowali tak zwaną samopomoc sąsiedzką, czyli nikt nie zareagował.
Jak zwykle.
Mm.
Co z tymi śladami?
Wiesz co, jest cała masa odcisków palców, ale Paweł znalazł kolczyk. Może należeć do jakiegoś świadka, a może nawet do sprawcy.
A ten pijany, zatrzymany chłopak?
Chłopaki pojechali za nim na izbę wytrzeźwień i pobrali od niego odciski. No właśnie przerzucam tu przez bazę. Hmm. Dobra, mamy zgodność.
Pokaż na monitorze.
Wiktor Płonka, dwadzieścia dwa lata. Notowany za dealerkę, kilka włamań.
Miał przy sobie portfel Marty Ziębiec. Przypuszczamy, że jej ukradł.
Okazuje się, że chłopak całkiem nieźle znał Martę. Chodźcie. Właśnie udało mi się odblokować telefon dziewczyny. A to jest nasz zatrzymany Wiktor Płonka, ojciec jej dziecka. Ale nie kwapił się do bycia tatusiem.
Ostatni raz ci mówię, ja się nie będę babrał w pieluchach, albo robisz skrobankę, albo radź sobie sama. No pięknie.
Tak, ale dziewczyna chciała urodzić, zmieniła swoje życie, przestała imprezować, zaczęła szukać pracy i namawiała chłopaka do powrotu.
Wiktor, Wiktor, proszę, nie zostawiaj nas. Wiktor, spójrz, to jest nasze dziecko, rozumiesz? Nasze. I wiesz, że ja nie dam rady bez ciebie. Nie, my nie damy. Potrzebujemy cię. Kochamy cię. Wiktor, ja pracy nie umiem znaleźć. Ja nie mam mieszkania. Jak ja mam dać radę? Wiktor, proszę, potrzebujemy cię.
W odpowiedzi na tą wiadomość chłopak przestał się do niej odzywać.
Może dziewczyna chciała go naciągnąć na alimenty, a on chciał pozbyć się problemu, nie?
Porwał dziecko, gdzieś porzucił albo zabił, no a potem się upił.
No ale dlaczego rodziła w domu? I skąd w ogóle wzięła pieniądze na mieszkanie na drogim osiedlu?
Dobre pytania.